Myśmy w pierwotnym zamierzeniu mieli łączyć zakupy taboru z modernizacją przystanków. Będziemy to zadanie rozdzielać w ramach programu, na który mamy wsparcie w tej chwili z POIS-u. Projekt znajduje się na liście podstawowej. Dofinansowanie, wartość projektu 72 miliony euro, dofinansowanie 36 milionów euro. Zrealizujemy zakup taboru 18 szynobusów i 2 szynobusy finansowane z Funduszu Kolejowego, czyli 20 szynobusów tworzących ten system. Do tego zaplecze techniczne lokalizowane na Widzewie do obsługi tych pociągów. To jest układ docelowy komunikacyjny województwa łódzkiego. Widzimy tutaj autostradę A2, A1, drogę S8, S14 i również sieć kolei, która, mamy nadzieję, będzie przejmować ruch pasażerski z dróg i przenosić go wygodnie do centrum aglomeracji i również przewozić pasażerów w drugą stronę do naszych mniejszych miejscowości. Zapewni to o wiele większe szanse na rozwój całego regionu, rozwój zrównoważony. Widzimy tutaj główne węzły, przystanki. Na tym schemacie funkcjonuje już tunel średnicowy, który pojawi się pod Łodzią, jak również to ramię zamykające tak zwaną kolej obwodową łódzką, łączącą Widzew przez Radogoszcz ze Zgierzem. Następny slajd, proszę. To jest również docelowy układ węzła. Tutaj jest uzupełnienie w postaci linii dużych prędkości, która za pośrednictwem dworca centralnego Łódź Fabryczna, dwóch lub trzech przystanków w centrum będzie zapewniała komunikację regionu łódzkiego z Warszawą, Wrocławiem i Poznaniem. Widać też tutaj planowane przedsięwzięcia w postaci linii kolejowej w kierunku Piotrkowa i tutaj łączenie przez Koluszki z węzłem warszawskim i centralną magistralą kolejową. Jest również pokazane planowane połączenie do lotniska na Lublinku, tam przystanek kolejowy również szynobusu. Proszę dalej. Tutaj pokazujemy komplementarne przedsięwzięcia związane z koleją aglomeracyjną. Centrum to nasz system, zakup 18 szynobusów. Po mojej lewej ręce Te dwa szynobusy, które będziemy finansowali z Funduszu Kolejowego, ale realizowali je w tym samym przetargu u góry na niebiesko modernizację linii kolejowych prowadzonych i planowanych przez PKP PLK, czyli linie 14, 15, 16, 25, 540. 15 to linia łowicka, 14 i 14 to tutaj południowy zachód, 25, 540, objazd od strony wschodniej przez Chojny Łodzi, 16 kierunek Kutno. Ja przypomnę, że linia 15 wspierana przez RPO Województwa Łódzkiego, roboty ruszają na przełomie lipca i sierpnia. Wartość kontraktu 130 milionów, 90 milionów z RPO, finał na koniec przyszłego roku.